Ojej, mimik jest znowu, ale jaja. Ale już jest mocniejszy. I to dużo mocniejszy. O kurde. Będzie z nim trudno. Także drugą część zaczynam od Deda. <laughs> Świetnie. Po prostu świetnie. Chyba że po prostu założę tego spara i spróbujemy ze sparem. Czy też w tłumaczeniu z włócznią. Nie wiem, czy to coś da, ale no próba. Próby muszę dokonać z własnej ciekawości. By the way, tego telefonu, no to jednak nie musiałem tego odbierać, bo to nie było nic ważnego. Już tak bywa, jak się gra na telefonie, którym również ma się SIMA. O kurde, to jednak nie będzie takie łatwe. Ale to i tak lepiej, więcej zajmuje, więcej zabieram energii tą włócznią. Tylko też i więcej tracę. Dobra. Zrobimy taki mykens. Żeby mieć po prostu powrót tam. Chociaż nie wiem, czy tak to tutaj działa, ale no zobaczymy. Już zresztą nie mam innej broni. Żeby się nie zastanawiać, czy jest lepiej, czy gorzej, to sprzedałem tamto. Kurde, on się odrodził. Ale jaja. To nie jest taka głupia gra, jak myślałem. Jak ja mam tu wygrać z nim? Jestem bez szans totalnie. I nie w tę stronę go prowadzę. Oj, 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 nie zgiń!
No takim sposobem na cwańcyku, no jestem w stanie to zrobić. Na pewno. Znaczy mam większe szanse niż poprzednio. O, ale jaja, Confuse'a złapał. To jest szansa, że go pokonam. Dawaj, dropnij coś fajnego. Ekś. Szrot sam. O, kolejny ring. Ciekawe, czy da się go założyć w drugie miejsce. Da się to. Obojętnie czym był, to od razu go założyłem. Tutaj Regen Health jest dobre. Tarcza. No spoko, udało mi się go zabić. Nie było łatwo. Ciekawe, jak mi pójdzie z tym niebieskim mobem pierwszym. Na razie nie widać go nigdzie. Mimika nam się udało ubić. Także i z tym mobem wydaje mi się, że dam radę. Kurde, nic nie wyleciało? Co za skrzynka parszywa. O, ten pluje. O, to pluja. Dawaj. Ubiję pluje. Zombie Striker. <laughs> Czy ja dobrze doczytałem, czy po prostu za szybko przeczytałem coś, czego nie rozumiem. Spitter. <laughs> Spoko. Jeden czort. Dwóch spiterów? Nie. Dobrze, że złapał tego Confuse'a, w sensie nie wiem, jak to się tutaj nazywa, zaraz zobaczę sobie w skillu, bo gdzieś mam to, skoro tą walę. Bo skille na niego nie robiły wrażenia. Na tego mimika. Ale myślę, że tą jedną ręką bronią i tą tarczą nie miałbym szans. Zresztą sami widzieliście, że nie było opcji, żeby to poszło po mojemu.
W ustawieniach jest chyba opcja, tak standardowo jak i w Diablo, żeby nie zbierać krapu i potem sobie ustawię, żeby nie zbierało już tych takich bezbonów. Dobra. O, mam jeszcze jeden point. Czy teraz akurat gram włócznią, to ten drugi skill byłby dużo lepszy, no ale dobra. Poszedłem już w to, to idę już w to. Next time najwyżej. Bo może się tak zdarzyć, że będzie taki next time, chociaż niekoniecznie musi się tak zdarzyć. Dlatego pójdziemy w drugiego skilla. Zresztą zobaczymy, co jest następne, bo to tak sobie daję te punkty, daję, a najpewniej będę żałował, że je tam dałem. Bo następny skill będzie taki, że będę go chciał mieć tylko i wyłącznie. Zombie Small. Oby to nie mimik, ale nie, mimiki to od razu widać, że to mimik. Są wielkie te skrzynie przecież. A tu jest zwykła skrzynia. Jakiś ring, ale krab. Zombie Spitter. Nikogo nie przyciągnąłem, żeby pooglądał na live'ie anime? Nie wierzę normalnie. Nikomu nic nie mówi ta nazwa, to jest szok. Bo gra jest naprawdę świetna. Że też nie ma wśród oglądających YouTube'a miłośników hack and slashy. Już tak bardzo jesteśmy, znaczy jesteśmy, no. Ta młodzież jest rozwydrzona taka. <laughs> Grają tylko w te MMO, jeszcze takie w ogóle bez grafiki.
W Brawl Starsy, Robloxy, a nie znają się na prawdziwych hack and slashowych wciągaczkach. Ja podejrzewam, że większość z młodych osób, które tam gdzieś tam mijam w grach, nawet nie znają pojęcia hack and slash. <laughs> Dobra, skończę ten temat. Zombie Spitter. Znowu jest kapliczka. Dawaj, Zombie Spitter, giń. Ciekawe jaka. Mam nadzieję, że nie od Golda. Chociaż w sumie z drugiej strony to przydałoby się trochę więcej, bo żeby wejść tam, sprawdzić później te dungeona za 20 tysięcy. Unbreakable Shield, czyli w defa. To można to sprawdzić. A nie można akurat, bo się nie podświetla w żaden sposób. Co doszło? No ale można wnioskować, że w defa albo w HP. No jest chyba więcej HP. Dobra. Hej, ej, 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 ej. Szkoda, że to przerwałem. Bo będą dwa odcinki zamiast jednego. I nie wiadomo, kiedy się pojawią. Ja ostatnio mam taki problem, że YouTube nie chce mi tych filmików od razu udostępniać, tylko, znaczy no od razu, wiadomo, że nie od razu dochodzą filmiki po live'ie, ale wręcz pojawiają się po 12 godzinach na przykład, czy jeszcze dłużej, także wolę im mniej ich mieć, tym lepiej. No ale zobaczymy, jak będzie tym razem. Na pewno dodadzą się nad ranem albo w nocy. Zombie Spitter. Nie ma tego niebieskiego moba w ogóle. No, nie tęsknię jakoś za nim, no ale na pewno to jest więcej HP.
Musiałem na chwilę przestać, bo mucha po mnie łaziła. No, niesamowite rzeczy. 25 golda. Kąpałem się. Dlaczego muchy po mnie chodzą? To była taka mała muszka akurat. 28 golda i jakiś crab cap. No ta plansza już jest deko większa niż ta, znaczy dużo większa niż tamta właściwie. Tamta to była plansza z dziwko. Ej, Spitter! Ale mu pnąłem ze skilla. To tym włóczniami to zawsze to tak wygląda słabo. Te animacje włócznią są beznadziejne, no ale to w każdej grze. Suchy ring. Jak w Fame MMA. Mimik tam jest. <gasps> Ale jaja! Nie mam czasu na mimika. Muszę zaraz naleśniki robić dzieciom. Bag is full. To akurat super. To akurat dobrze się składa. No bo próbę muszę jednak wykonać na tego mimika. No nie może być tak, żebym się przestraszył. Nie po to jestem walecznym warriorem, żeby się bać. Jakiegoś tam mimika. <laughs> O! <laughs> To dobre. Staff to był. Kurde, kliknąłem obok. Gold, Fine, Vitality. A, tam jest w ogóle opcja, żeby ten, wszystko zidentyfikować, tylko po prostu chcę jednak samemu zobaczyć, co za krab mi wpadł. O, zobacz. Armor increased.
Ile tam mam tej floty? 4400. A ja muszę mieć 20 kafli, żeby otworzyć dungeon. Masakra. Dobra, dawaj tego mimika. Przecież może tu jakaś kapliczka gdzieś obok jest. Dobra, nie ma co. Trzeba walczyć. Zło. Zło. Przeciwstawiać złu. Jeszcze ten spiter. Zasraniec. Nie no, na luzie go. Na luzie go zrobię, że tak powiem. Brzydko. Spoko, fajnie jest zabić mimika. <gasps> Ale to ten spiter robi różnicę. Dobra, dawaj tego. Samo niebieskie. Sam niebieski syf rzucił, także nie ma się czym za bardzo cieszyć, no ale ważne jest to, że go pokonałem. No tak to nie mógłbym spokojnie iść robić naleśniki z myślą, że uciekłem przed mimikiem. Level up! Jakiś krab w bagu, ale nie w tej chwili. Dobra, mam jeszcze dwie ścieżki nieodkryte. No strzelające moby to niestety, ale zawsze chora opcja, jak się gra melee. Wkurzający temat. Na szczęście robią mi praktycznie tyle, co mucha na ubranie. O, tu jest przejście do następnego poziomu. W następnym levelu już będę mógł następny skill rozdać. Ciekawe, czy nie skończyłem tak samo poprzednim razem, dlatego że tam też chyba kojarzę, że mam 7. level i tam też kojarzę, że doszedłem do Garden 4. Tylko tam naprawdę miałem jednego moba, który był niebieski, a tu ani jednego.
Możliwe, że na tej czwartej planszecie miałem dopiero, a doszedłem do piątej. I tak by było najpewniej. I znowu mimik, ale i jajka. Dobra, to najpierw pokonam te mopki. Przecież to są impy, to i tak by mi niewiele zrobiły. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. I co rzuci tym razem ten leszczyk. Szybki ten w ogóle ten skill jest. Ja nie wiem, czemu ja tak długo na niego czekam, bo on bardzo szybko się pojawia. Hełm złoty jakiś. Pierwszy mój drop w ogóle w tej grze. Legendarny. To nie mogę go identyfikować? Wow. Co prawda dla Archera. Spoko. Wow. Buforowanie aż powstało normalnie z tego tytułu. Dropła mi legenda. Ciekawe, jakie tu są najmocniejsze te itemki, bo nie wiem, czy legendarne, czy jeszcze jakieś wyżej są. No ale to nie zmienia faktu, że to mój pierwszy drop w ogóle i mówiłem, że warto bić mimiki w takich... <laughs> Aż odetchnąłem z ulgą. Garden 4 i tu będzie najpewniej niebieskie, tu będą najpewniej niebieskie moby. W każdym razie ja bardzo dziękuję. Muszę iść robić naleśniki dla dzieci. Tak obiecałem. Nie mogę złamać tej obietnicy, choć bardzo bym chciał jeszcze pograć. Także do następnego odcinka. Jeszcze raz zobaczmy tego legendara. 15 do attack speedu, 1 do mana reg, 3 do dexterity. No jest to typówka dla Archera, zresztą jest 2 tu all abilities Archer. Ciekawe, czy daje się przekazywać te itemki w bugu. Byłoby fajnie. Ale najpewniej się nie daje, no. I to jest ból. Przez uzwykłe. Ech, fajna ta gra. Polecam ją jeszcze bardziej, tym bardziej. Nara, pany i panie. Hej.